Oj, no może przesadziłam, przepraszam, no.
Nie, ale słuchaj, przepraszam, nic nie pomoże. Poza tym, przepraszam, nie należy się mnie, tylko Rafałowi. Aneta, ja nie mogę dłużej tolerować takiej atmosfery w zespole.
Ale co to oznacza?
To znaczy, że nie podpiszę z tobą tej umowy. Kończymy dzisiaj współpracę.
Na litość boską, Witek, ty mnie zwalniasz?
No tak. I proszę się, nie utrudniaj mi tego. I tak nie jest mi przyjemnie z powodu tej całej sytuacji. Ane... Aneta, Jezu. Aneta, chodź. Kaziu, Kaziu, chodź. Aneta! Pies! Aneta! No pies, no.
Oj, przepraszam, z tego wszystkiego, wiesz, zapomniałam tego psa. Słuchaj, ja przepraszam, zaraz, wiesz co, wezmę swoje rzeczy, ogarnę się i pójdę.
Aneta, poczekaj. Naprawdę tak ci zależy na tej pracy?
No tak, wiesz, dzięki niej się ogarnęłam, no to życie zaczęło nabierać, wiesz, sensu. Ale spokojnie, się nie martw o mnie, ja, ja, ja po prostu zaraz sobie pójdę.